Zostań strażakiem namaniaczku.
Mogła być ewakuowana. Tutaj, proszę Państwa, w normalnych warunkach burzenia czy braki
Welcome to the dive.
najbezpieczniejsze. Na miejscu pojawiły się dwa zastępy gaśnicze. Przywieźliśmy ze sobą tam około 7,5 tony wody. Oczywiście nie planujemy całej tej wody użyć do pożaru tego mieszkania, ale to jest zapas, który powoduje, że możemy swobodnie prowadzić swoje działania, nie martwiąc się, że zabraknie nam tej wody, jeśli chodzi o pożary mieszkań. Tutaj również to, co Państwo widzą, każdy z ratowników, każda rota ma swoje zadania przydzielone i w sposób, można powiedzieć, zaplanowany, spokojny, ale też taki zdecydowany wykonuje je i podejmuje. Tutaj, proszę Państwa, dostaliśmy informację, że w mieszkaniu mogą znajdować się osoby poszkodowane. Niestety nie było dostępu czy dojazdu dla drabiny mechanicznej, która mogłaby się pojawić na miejscu zdarzenia. Dlatego ratownicy, aby zabezpieczyć ewentualne osoby poszkodowane, czy w sytuacji, gdyby ktoś musiał awaryjnie ewakuować się z budynku, rozstawiają skokochron, czyli tam pod budynkiem powstanie skokochron, który mógłby być wykorzystywany w jakiejś sytuacji awaryjnej. To, co Państwo widzą tutaj przy tych metalowych drzwiach, to jest ten element przeniesiony z tego, co dzieje się w normalnych warunkach na górze w sytuacji wejścia do mieszkania. Mamy tutaj moment, kiedy drzwi są zamknięte, tak? Nie mamy klucza, więc musimy sobie w taki inny sposób poradzić z takimi drzwiami. No i tutaj właśnie udało nam się sforsować to przejście przy pomocy takiego podręcznego sprzętu burzącego, młota 5-kilogramowego i narzędzia takiego wielofunkcyjnego zwanego haliganem. Tak jak wspomniałem, gdyby to były drzwi jakieś antywłamaniowe, wzmocnione, mamy inny sprzęt hydrauliczny, który również pozwala nam przejść przez te drzwi i dostać się do środka. Tutaj ratownicy przed wejściem do mieszkania Zakładają aparaty ochrony dróg oddechowych, podpinają maski, także pracując w zadymieniu będą mogli tutaj no, bezpiecznie prowadzić te swoje działania. Ten skokochron, który został rozstawiony, on ma taką techniczną nazwę SP16, który powoduje, że możliwy jest zeskok bezpieczny z wysokości do 16 metrów, czyli takie czwarte, piąte piętro. Oczywiście, tak jak wspomniałem, naturalnymi drogami ewakuacji są korytarze i klatki schodowe i to jest generalnie obszar, w którym ratownicy próbują ewakuować osoby poszkodowane, natomiast oczywiście w sytuacji zagrożenia czy braku innej możliwości taki skokochron może również służyć jako jedna z dróg ewakuacji obok drabin mechanicznych i podnośników. Tutaj, proszę Państwa, ratownicy w tym momencie wchodzą do mieszkania, podają rozproszone prądy wody, tak aby schłodzić strefę podsufitową i wykorzystać tak naprawdę te dobre właściwości wody. Tutaj, proszę Państwa, takie techniki znane strażakom, czyli krótki puls, długi puls, omiatanie, ołówkowanie, malowanie, to wszystkie elementy, które są wykorzystywane w pożarach mieszkań, tak aby w taki bezpieczny sposób można było dokonać przeszukania, kiedy można schłodzić gazy pożarowe i w konsekwencji ugasić. Tutaj po Państwa prawej stronie została postawiona kurtyna, która ma zabezpieczać inny budynek przed przeniesieniem się pożaru. A więc to taki element, który tutaj ma urozmaicić te nasze działania. Tutaj, proszę Państwa, te prądownice, które wykorzystujemy w pożarach wewnętrznych, to są prądownice wysokiej klasy typu turbo, które rozbijają ten strumień wody na wiele drobnych kropelek. I taka mgła wodna, która tutaj bardzo widoczna jest teraz podczas tych działań, ona bardzo dobrze odbiera ciepło z pożaru, tak? Czyli możemy sobie schłodzić te gazy pożarowe, obniżyć temperaturę w całym pomieszczeniu, przez to też zminimalizować ryzyko wystąpienia różnego rodzaju groźnych zjawisk pożarowych, typu rozgorzenie, typu wsteczny ciąg płomienia, które mogłyby stanowić zagrożenie dla ratowników. No i tutaj ratownicy prezentują sposób przemieszczania się tych działań gaśniczych również w pożarze wewnętrznym. Tam obok Państwa powstaje tak zwane pole sprzętowe, pole medyczne, gdzie pojawia się deska medyczna, pojawia się torba. W sytuacji, kiedy osoba poszkodowana będzie na zewnątrz, będzie można jej udzielić szybkiej pomocy medycznej.
Również istotnym elementem tych działań ratowniczo-gaśniczych w pożarach mieszkań jest wentylacja i również Państwo mogą zaobserwować tam przy drzwiach został ustawiony wentylator osiowy, który wytwarza strumień powietrza, który pozwoli nam przewietrzyć klatkę schodową, ale również który tutaj pozwoli też umożliwi jakby szybszą ewakuację osób poszkodowanych i bezpieczniejszą. No i mamy ratowników, którzy dotarli na górę i wkładają prąd wody już w środku mieszkania. Proszę Państwa, okazało się akurat w tym konkretnym przypadku, że mamy osobę poszkodowaną, która nie jest w stanie samodzielnie opuścić zagrożonej przestrzeni, zagrożonego mieszkania i musi być ewakuowana jakby technikami alternatywnymi, tak, czyli nie klatką schodową, ale właśnie technikami alpinistycznymi. I to, co Państwo tutaj mogą zobaczyć, to właśnie ratowników wykorzystujących techniki alpinistyczne, aby dostać się do mieszkania, zabrać jakby ze sobą tą osobę poszkodowaną i w bezpieczny sposób ewakuować ją na zewnątrz. Tutaj proszę zwrócić uwagę, ratownicy zbudowali stanowiska na dachu, tak aby można w bezpieczny sposób było przemieścić się do mieszkania, w którym znajduje się osoba poszkodowana, zapiąć ją w taki specjalny trójkąt ewakuacyjny, my to nazywamy pampersem, bo to wygląda mniej więcej jak takie właśnie taka pielucha i ratownik zostanie podpięty właśnie w ten trójkąt i w asyście dwóch ratowników, którzy również są w aparatach ochrony dróg oddechowych, będzie właśnie tutaj ewakuowany na sam dół. Tak jak wspomniałem, nie jest to taka klasyczna metoda ewakuacji, ale to jest również pokazanie umiejętności ratowników. To są studenci, którzy tutaj w szkole należą do sekcji ratownictwa wysokościowego. To pewnie na wykładach było omawiane. W szkole znajduje się kilka sekcji i w różnych obszarach ratowniczych mogą doskonalić swoje umiejętności i rzeczywiście w realnych działaniach tego typu umiejętności mogą wykorzystać tak, aby ta osoba poszkodowana w taki niekonwencjonalny sposób, a czasami też nie będzie innej możliwości, mogła być ewakuowana czy przetransportowana tutaj bezpiecznie na dół i też przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. O, tutaj proszę zwrócić, osoba poszkodowana jest już w tym trójkącie ewakuacyjnym i w tym momencie w bezpieczny sposób przemieszcza się z jednym z ratowników na sam dół i drugi ratownik również zaraz dołączy.
Mhm, dobra. No jedno i drugie nagrane. Co? Mam jedno i drugie nagrane. Tak?
Poprosimy o brawa, dziękujemy bardzo.
Zdróweczko, salut. Filmik mam nadzieję, że się Wam podobał. Drugi pokaz na dniach otwartych, czyli symulacja gaszenia pożaru wewnętrznego na czwartym piętrze. Chłopaki z pierwszej kompanii dali radę. Nic więcej chyba nie muszę omawiać, bo konferencjer podczas pokazów opowiedział wszystko bardzo dokładnie. Moi mili, teraz zmierzając do końca, może zaczniemy nową aktywność. Co powiedzieć na to, żeby jakieś Q&A zrobić? Co na to powiecie? Myślę, że będziecie mieli ochotę. Jak macie ochotę, to po prostu napiszcie w komentarzach, na jakie pytania byście chcieli uzyskać odpowiedzi. To następny filmik, jaki zrobię, to będzie dziewicze Q&A w wykonaniu Padre. Na maniaczku, zostań strażakiem. Misiaczki, jak wam się podobało, łapki w górę, jak nie, łapki w dół. No i komentarze. Piszcie, co wam ślina <laughs> na klawiaturę przyniesie, no i pytanka odnośnie Q&A. Narazka, trzymajcie się, yo!
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.